Dwóch kumpli rozmawia w pracy. Jeden mówi do drugiego, słuchaj, jest taka dieta, gdzie możesz stracić pięć, dziesięć lub dwadzieścia kilogramów w ciągu jednego dnia. No, gadaj, gadaj, mów mi o tym. On mówi, słuchaj, zapisujesz się w internecie, przelewasz kasę i czekasz w domu. Oni załatwiają resztę. Na początku wybrałem opcję, że chcę stracić pięć kilogramów, więc podpisałem się i siedzę sobie w domu. Nagle słyszę stuku puku do drzwi, idę, otwieram, a tam stoi dwudziestopięcioletnia blondynka i ta młoda dziewczyna mówi, jak mnie złapiesz, to możesz mnie mieć. Przebiegłem te pięć kilometrów i wreszcie ją złapałem. I oczywiście straciłem pięć kilogramów. To w sumie nie wystarczało, więc następnym razem zapisałem się na dziesięć kilogramów. Siedzę w domu, nagle stuku puku, wstaję z kanapy, idę do drzwi, otwieram, a tam stoją Chinki. Golutkie. I mówią, jak nas złapiesz, to możesz nas mieć. Więc ja nagle za nimi przebiegłem te dziesięć kilometrów i wreszcie je złapałem. Pod koniec dnia się ważę i widzę, wow, straciłem dziesięć kilogramów. Ale to nie wystarczało, bo stwierdziłem po kilku dniach, że muszę stracić dwadzieścia kilogramów, żebym był tak idealny. No, idzie wiosna, więc zapisuję się, że chcę stracić dwadzieścia kilogramów. Myślę, że za piątkę była fajna dziewczyna, Chinki dziesięć kilogramów, to żeby dwadzieścia kilogramów stracić, to, to będzie to. No i siedzę na kanapie, oglądam telewizję, nagle słyszę stuku puku do drzwi. Gotowy jestem, adidasy założone, otwieram drzwi, a tu stoi gej. I mówi mi tak: jak cię złapię, to będziesz mój. Jak wy... Jak zacząłem biec, biec i biec. Och! Z pięćdziesiąt kilogramów straciłem w tym dniu.